Premierowa cena za A53 5G była mocno przesadzona. Na szczęście mieliśmy jej obniżkę i dzisiaj sprawdzimy 5 powodów, dla których warto, a może jednak nie warto jest zdecydować się na średniaka od Samsunga. Zapraszam do oglądania. Już podczas testów A33 mówiłem, że mamy tam świetny ekran. Brakowało jednak w nim trybu Always on Display, który jest tutaj w droższym bracie. Wyświetlacz wykonany jest w technologii AMOLED i ma przekątną 6,5 cala z rozdzielczością Full HD+. Częstotliwość odświeżania wynosi tu 120 Hz i możemy ręcznie ustawić 60 lub 120, bez opcji automatycznego przełączania. Jak przystało na Samsunga, jest to świetny panel. Kolory są nasycone, czerń głęboka i kąty widzenia niemalże idealne. Jest on dobrze widoczny nawet w mocnym słońcu. Jasność minimalna, jak i maksymalna stoją na odpowiednim poziomie. Mamy możliwość wybrania trybu ciemnego lub jasnego, a także dostosowania kolorów według siebie. Pod ekranem zamontowano czytnik linii papilarnych, który działa sprawnie i szybko odblokowuje nasz smartfon. Aparaty to kolejne usprawnienie w stosunku do A33. Tutaj dostajemy aparat główny 64 megapiksele ze światłem 1.8 i optyczną stabilizacją obrazu. Dalej jest szeroki kąt 12 megapikseli i dwa aparaty po 5 megapikseli. Jeden do zdjęć makro, a drugi odpowiadający za głębię. Na froncie kamerka do selfie ma 32 megapiksele. W modelu A33 Samsung z tamtych 48 megapikseli wycisnął wszystko, co się dało, a tutaj jest jeszcze lepiej. W dobrych warunkach oświetleniowych radzi sobie nieźle zarówno aparat główny, jak i szeroki kąt. Odwzorowanie kolorów, ostrość i poziom detali jest jak najbardziej ok. Zestawiając bezpośrednio zdjęcia z A33 i A53, widać tu więcej szczegółów i lepsze kolory na korzyść droższego modelu. Szeroki kąt oferuje delikatną różnicę w kolorach w stosunku do aparatu głównego, ale w ciągu dnia i tak jest dobrze. 5-megapikselowe makro, o ile zapewnimy sporo światła, to też potrafi dać ciekawy efekt. Selfiaki nie zawiodą Was i spokojnie fotki na portale społecznościowe będą się nadawały. Po zmroku, dzięki trybowi nocnemu, na zdjęciach możemy wydobyć więcej szczegółów. Aż mam wrażenie, że czasami algorytm zbyt mocno podbija te zdjęcia. Szeroki kąt jest słabszy, jeżeli spadnie ilość światła. Widzicie teraz przykładowe zdjęcia. Wygląd tego smartfona może się podobać. Tył jest płaski i wyspa z aparatami jest w jednym elemencie z pleckami. Nie wystaje ona przesadnie jak u innych producentów. Ramki dookoła są śliskie, trochę szkoda, bo mogłyby być tak samo matowe jak w A33. Dobrze, że chociaż plecki są matowe i przez to nieźle smartfon trzyma się w dłoni. W tym modelu producent postarał się też o stosunkowo wąskie ramki na froncie, jedynie bródka na spodzie jest trochę szersza. W środkowej górnej części mamy małe wcięcie na kamerkę do selfie. Ogólny wygląd i budowę oceniam jak najbardziej pozytywnie. Do wyboru jest kilka wersji kolorystycznych. Patrząc na konkurencję, która robi gradientowe, odblaskowe plecki, te są najbardziej uniwersalne, proste i zarazem ładne.
Dobrze, że Samsung nie oszczędza na certyfikatach. Mamy tu wodoodporność IP67, więc możemy zanurzać go do wody nie głębiej niż metr na maksymalnie 30 minut. Hybrydowy slot SIM oczywiście jest uszczelniony, zastosowane tu tworzywo jest dobrej jakości i daje wrażenie obcowania z wyższą klasą urządzenia, mimo tego, że jest to plastik. Wbudowane głośniki stereo grają bardzo fajnie. Jeden i drugi grają równo, przydałoby się trochę jeszcze więcej basu. Tony wysokie i średnie brzmią nieźle, głośność też jest na odpowiednim poziomie. Pierwsi recenzenci sporo narzekali na działanie tego modelu. Do chwili obecnej wyszło już kilka aktualizacji, które w większości naprawiają problemy z optymalizacją, ale procesor, który napędza ten model, to Exynos 1280, czyli ten sam co w tańszym A33. No i muszę Wam powiedzieć, że zdarzają się jeszcze chwilowe spowolnienia. Przydałby się tu procesor z wyższej półki, bo o ile w tańszym A33 jest on do zaakceptowania, jest wystarczający, to w tym modelu powinien być mocniejszy. W porównaniu do poprzednika A52s 5G, który miał Snapdragona 778G, to mamy krok wstecz. Podczas codziennej pracy daje radę, ale w cenie do 2000 da się znaleźć wydajniejsze sprzęty. Brakować może tu też niektórym możliwości nagrywania w 60 klatkach w 4K. Niektórzy producenci w średniakach potrafią dać już nawet 8K, a tutaj mamy Full HD i 30 lub 60, a 4K tylko z 30 klatkami na sekundę.
To jest wideo nagrane kamerką główną. Tutaj możemy się pomiędzy szerokim katem głównym oraz zbliżeniem. Standardowo mamy dwukrotne zbliżenie, ale jest też możliwość cyfrowego przybliżenia do 10 razy. Tylko z tego, co zauważyłem, później na podglądzie to jest jakiś problem, że przy przełączaniu się pomiędzy kamerami mamy taki, tak jakby zacina się na chwilę kamerka. Nie wiem, czy ten procesor nie wyrabia, czy coś takiego, no ale to też jest. Teraz jeszcze chwilę się przebiegnę, żebyście mogli zobaczyć, jak tutaj wypada stabilizacja na tym trybie standardowym. Teraz możecie zobaczyć, jak wypada tutaj kamerka główna. No ale jak widzicie, jest to nagranie w nocy, no i jakość jest chyba taka sobie. No i teraz jeszcze wideo nagrane kamerką do selfie w nocy przy sztucznym oświetleniu. Możecie zobaczyć, jak to wygląda, kiedy mamy mało doświetlenia. No i tutaj są jeszcze żółte lampy. A tak prezentuje się kamerka do selfie w ciągu dnia, gdzie mamy dobre słońce, dobre oświetlenie naturalne. Teraz możecie zobaczyć, jak to wygląda z tej strony. Tam widzicie, jest słoneczko. I możecie też przy okazji zobaczyć, jak tutaj wypadają mikrofony.
Kolejnym krokiem wstecz w stosunku do poprzednika z serii, czyli A52, jest zabranie w nowym modelu wejścia jack na słuchawki. Jeżeli tam mogło się ono znaleźć, to czemu teraz wejście na słuchawki zostało usunięte?
Niestety Samsung praktykuje na każdej półce cenowej zabieranie ładowarek z zestawu, a do tego wydaje mi się, że brakuje im działu zajmującego się rozwojem ładowania urządzeń. Mamy tu nadal ładowanie z mocą 25 W, więc do pełna potrzebujemy jakieś półtorej godziny. Wbudowana bateria ma pojemność 5000 mAh i ona w świetle tych minusów ratuje trochę sytuację, bo zapewnia chociaż 5-6 godzin SOT, czyli ten jeden dzień pracy na baterii damy radę. Standardowa cena na start za ten model wynosiła 2099 zł, jednak rynek szybko ją zweryfikował i została teraz ustalona na 1699. No i w tej cenie wypada już dużo lepiej. Oczywiście nie jest to zabójca średniaków, bo nie ma najmocniejszych podzespołów i najniższej ceny, jednak jest to kolejny dobry model Samsunga. Jeżeli uda Wam się go dostać w cenie około 1500 zł, to na pewno będziecie zadowoleni. Szczególnie, że z tego co widziałem, jego poprzednik A52s jest już praktycznie wyprzedany i nie ma ich na magazynach. Więc w takim przypadku, jeżeli zależy Wam na średniaku od Samsunga, to albo wybierzecie A53 5G, albo możecie wziąć jeszcze pod uwagę M53. On jest trochę droższy, ma mocniejszy procesor i lepszy aparat główny. A jeżeli zastanawiacie się jeszcze nad A33 kontra A53, to powiem Wam, że A33 ma delikatnie słabszy ekran, słabsze aparaty, ale poza tym wypadają one niemal tak samo. Moim zdaniem warto dopłacić do A53, bo różnica cenowa jest nieduża, albo zastanowić się właśnie nad M53. Dajcie znać, co Wy sądzicie o nowych modelach Samsunga i który Wy wybieracie. Na dzisiaj to tyle, pozdrawiam serdecznie i do następnego.